Elo, elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, Szymeq, i dzisiaj jesteśmy z Koshim.
Cześć!
Cześć! I gramy sobie w Party Games na Hypixelu. E, standardowo, jak zwykle, ta minigierka, nie lubię jej strasznie, wiesz, ziomeczku?
Co to jest właśnie?
Musimy e, po prostu wkładać bloki w dziury, które są w tej ścianie, stary. Czyli teraz po prostu musisz wypełniać tutaj miejsca. Patrz, o tak jak ja.
Aha, okej.
Ja już zrobiłem.
O kurczę, to będzie trudne.
E, stary, szybko! Musisz... A nie, ej, na tej ścianie!
A to... Jeden... Jak?
No tutaj, stary, patrz na mnie teraz.
No.
Patrz, to stawiam tutaj i musisz to ustawić tak.
Aha, tak to działa.
No, już na pewno nie dostaniesz punktów raczej za to, ale...
A to... Na pewno dostanę.
No nie, no bo patrz, ja stary mam tyle samo punktów, co ci na pierwszym, na pierwszych trzech miejscach i jestem na czwartym miejscu.
Dobra, jeszcze co wygram, zobaczysz. Dobra, okej.
Zob- no może nie na tej arence.
Nie! Nie tak! Okej.
Dobra. O nie, teraz to jest trudne, stary. A, w ogóle zapomniałem o łapce w górę powiedzieć. O nie, słuchajcie, jeśli też macie wakacje, zostawcie łapkę w górę. Co z tego, że my akurat z Koshim mamy dłuższe wakacje?
No właśnie, ja już zostawiłem.
Będziemy wam to wypominać przez... <laughs> Bo ma też właśnie, właśnie teraz dłuższe.
Tak, tak, trzy miesiące.
Trzy miesiące jeszcze, mi, właśnie mi też zostały trzy miesiące jeszcze. Więc, e, mamy trochę dłuższe od was, okej.
O, ja to jest skomplikowany.
Ale tak już jak mamy wakacje teraz. Ja już w sumie mam też od, masz od miesiąca już, czy ty skończyłeś później jakoś?
E, nie, dopiero od tygodnia mam.
A, no tak. Dobra, a! U, u, zdążyłem.
Jest, zrobiłem!
Jestem drugi, ale spoko, dobra.
A jak który jestem? No nie jestem w podium.
Nie, <laughs> masz gwiazdki w ogóle.
<laughs>
Dobra, ale to jest spoko, stary, parkury lubię. Zawsze tutaj staram się być jakoś pierwszy, no.
To jest parkour, tak? Okej. To...
Lecimy z parkurem.
To wygram, to zobaczysz, teraz wygram.
No i w ogóle jeśli chcecie więcej odcinków z Koshim, to możecie zostawić komentarz. O matko, i zostawić oczywiście łapkę w górę, bo to jest w sumie pierwszy odcinek na moim kanale z Koshim.
Tak.
No, tak, tak napisałem. Tak napisałem, Koshi, chodź nagrajmy. Chodź, zobaczymy.
Nagraliśmy!
No i nagrywamy. <laughs> Dobra, jestem trzeci. Ktoś mnie wyprzedził. Ale...
No nie, to jest takie krótkie.
No, ale przeszedłeś tak czy siak. Ale na czwartym miejscu, stary.
Tak, ale no. O nie.
No widzisz.
Pewnie będę na podium w tym odcinku.
Miejmy nadzieję, że będzie czegoś. Ale patrz, stary, przeszło już pięć osób, powinno się już kończyć chyba. O, skończyło się.
O, jest. To jest labirynt pewnie jakiś.
O, to jest trudne, stary. Na środku, jak popatrzysz w takim jednym miejscu, jest beacon. Widzisz takie cztery beacony, tam są takie żółte. I musisz dojść do tamtego miejsca, musisz dojść.
E, tak, znam. O kurczę, czyli taki labirynt po prostu.
Tak, i goni cię pająk jeszcze, który cię będzie cały czas jadł.
O, o. O nie, ślepy zaułek. Aj, goni mnie!
No, to jest najgorsze.
O nie, znowu!
Dobra.
A można go bić, czy nie?
Właśnie, nie wiem, stary, czekaj.
O kurczaki!
Doszedłem do środka chyba. O, jest, doszedłem. Będę pierwszy?
Na pamięć to znasz już.
Jestem pierwszy! Nie, bo to jest z każdym, każdy, za każdym razem cię inaczej spawni, stary.
O nie!
Ja cię nie widzę.
Ale właśnie widziałem innego gracza, wiesz?
Ale już nie będziesz, bo, bo już nie masz szans.
Nie.
Elo, o patrz, ktoś mnie rozpoznał tutaj.
No jak to nie mam?
<laughs> Dzikus jeden dwa pięć jeden zero.
O kurczę.
Dobra. Mm, gdzie jesteś?
Ej, jestem prawie na środku. Dobra, nie, jest pajęczyny tu są.
Uważaj, żeby... Tu przejdź, przejdź, przejdź.
Nie!
Aj, zginąłeś.
Zginąłem. <laughs> Dobra.
Aj, no ale myślę, że jeszcze będziesz miał jakieś szanse tutaj na punkciki, stary.
Ale to jest wielkie.
No, naprawdę, a ty już też na tym środku. O, właśnie, patrz, pierwsze miejsce. Jestem, po prawej stronie masz teraz y, jakby główną taką eliminację. O nie. Jestem taki trochę z...
Co to jest?
Na tej dużych takich ścianach, tablicach zostaną teraz po pokazane takie jakby kombinacje bloków i musisz to jakby przerysować w to miejsce, stary.
O Jezu, jak to zrobić?
No, to jest trudne.
Aha, tam.
Dobra, tu, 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 tam, tu, tu.
O nie! To jest trudne.
Dobra, jestem drugi, niestety. Kurczę. Myślałem, że będę pierwszy, ale, ale ostatnie, tutaj jest ten, Netherrack. Oj, nie zdążyłeś tak czy siak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty byłeś.
Właśnie tak pamięciowo to mam strasznie problemy, wiesz, z takimi rzeczami.
No, ja staram się robić po kolei, że robię od ostatniego i wtedy patrzę, gdzie co jest po kolei, nie? Ale to tak... <gasps> To jest stary trudne, patrz, tutaj przed nami, teraz z tamtej strony, gdzie mamy więcej miejsca, gdzie są te napisy, będą leciały takie dymy w naszą stronę. Będziemy zadymka fiu fiu, no i trzeba skakać i omijać.
Aha, i trzeba skakać. Okej, butelka frufru, okej, skaczę!
Zadymka, czemu butelka fiu fiu? <laughs> Dobra.
<laughs> No niektórzy będą wiedzieli, o co chodzi.
O, dobra. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, żebyście mi wytłumaczyli.
Okej.
Dobra.
To tak to trochę takie shurikeny jakby lecą, nie?
A, no.
<laughs>
Takie gwiazdki. Dobra, jestem nadal tutaj w, w pierwszej trójce, ale nie podoba mi się, że Danilow jest przede mną, bo on jest przede mną w kwalifikacji.
Ale to nie jest trudne.
Nie, ja już chyba jestem najwyżej teraz w kwalifikacji ogólnej. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Ale to nie jest trudne.
Nie jest trudne.
Czekaj. Ja też mam dwanaście punktów. O nie! Czuję, okej.
Już nie. <laughs> O, jestem pierwszy.
Dobra.
Yeah!
No nie!
Stary, jedenaście punktów. I zostały nam jeszcze trzy gierki i chyba teraz będzie parkour, z tego co wiem. A nie, jednak nie. Teraz jesteśmy, stary, na takiej lodowej, wielkiej wyspie.
E, dropper pewnie.
Nie, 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 nie skacz sobie w środek, stary.
<laughs> Okej.
Musimy się zrzucać teraz śnieżkami. Rzucać się z tej platformy.
No nie, to taki klif jakby.
Tak, i cały czas to, to się cały czas... O nie, ej, ej, bo tutaj taki... Jakiś dzikus!
Dobra, szy Dobra, Szymek, gdzie jesteś?
Dzikus się na mnie rzuca, to jest ten, co mnie rozpoznał! Zrzucaj tego nagiego!
Ha!
Tego nagiego, nie!
Ciebie będę rzucał! Ha, ciebie!
Nie możesz, tego nagiego tutaj! Dzikus na mnie robi tego.
Ha, fokus.
Fokusa na mnie zrobił. I nawet chyba spo...
Ej, ale nikt nie spadł jeszcze chyba.
O nie. No nie, ja spadłem pierwszy, naprawdę.
<laughs> O nie! Nie!
Nie spadnij, stary. Rzuć tego, tego, bo ten dzikus się na mnie sfokusował, napisał.
Okej, no spróbuję.
No, ale Danilow też spadł, więc spokojnie, na razie jest, mam duże szanse.
Okej, żyję, żyję, żyję cały czas.
Patrz, ile osób, stary, się utrzymuje, ale tam to się cały czas zmniejsza.
Ej, to jest Polak jakiś jest, dzikus.
Dzikus, no mówiłem, że on, on mi pisał Elo Joda mistrz. Elo Joda znaczy, napisał.
On... Dobra, zrzucę go, patrz, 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 patrz!
Patrz, rzucisz, rzucisz!
No nie, zrzucił mnie też.
No nie, spadliście obydwoje!
Patrz, ale on ciebie zrzucił i ty jego zrzuciłeś. Na czacie teraz jest napisane.
No i bardzo dobrze.
Dobra, zobaczymy kto z tej trójki. Mam nadzieję...
Pomściłem cię.
Żadna osoba w ogóle z tych osób nie jest teraz w kwalifikacji ogólnej, więc może...
Oho.
Więc... Yy, może Kapi.
Oho, kto wygra?
Kapi. Wy wygląda na Polaka, bo tak w sumie Polacy chyba sobie Kapi robią.
Ma taką fajną bluzę i... A, spadł.
Jednak nie, Kenny wygrała. No dobra, ale nadal jestem pierwszy, stary. Jeszcze teraz muszę pokazać swoją moc, a to jest The floor is lava.
Kurde, no.
O nie! The floor is lava! <laughs> Dobra.
E, dobra, ale to jest parkour, tak?
Dobra.
Po prostu.
Dobra. Tak, to jest po prostu parkour.
Okej. Dobra, patrz.
Dobra.
No nie, spadłem już!
A to jest łatwy stary parkour strasznie.
No ja wiem, ale jestem lamą straszną.
Dobra, mam nadzieję, że nikt przede mną nie jest.
Ej, dwa etapy są.
Tak, to są dwa etapy i masz checkpointa po pierwszym etapie, jak przejdziesz. Ale jestem drugi, Danilow niestety, ale to już powiem ci.
Dobra.
Jesteś trzeci! Patrz, pierwsze punkty zdobyte!
Jest! Wreszcie!
Wow!
Nice.
Nawet mimo tego, że spadłeś, to zdążyłeś mieć jakieś miejsce. Do patrz, jak, no.
No, a w ogóle na, na koniec jest jakby kwalifikacja generalna, czy nie?
Da, ogólna, ale została nam jeszcze jedna minigierka oprócz tej. Nie pamiętam co to... A nie, nie lubię strasznie tej mapki.
Draw my thing, czy co to jest?
Nie, musimy jak najwięcej terenu tej tablicy zająć jajkami naszymi. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, ale trzeba po prostu tak zrobić.
O kurczę.
Tu, dobra. I wiesz, ciekawostka taka, ja już tak mówię na każdym odcinku chyba, ale zawsze ten teren, który ty zajmujesz jajkami, jest żółty. U każdej osoby.
Serio?
Ta, masz żółty, nie?
Czyli ty też masz żółty.
Tak, ja też mam żółty, ale to u ciebie widać inaczej. Mój kolor żółty inaczej widać.
Jeju, ale mało... Mało tego terenu zajmuje, wiesz?
No, mi też, stary, mi się wydaje, że cały czas ktoś jakby strzelał w, idealnie w to samo miejsce co ja.
Strasznie. Może to ja.
Może tak, ale jestem na razie pierwszy. I na razie...
Okej.
O, jestem pierwszy!
No nie!
Pierwszy raz tej gry... Ja byłem taki po lewej stronie, w prawym lewym dolnym jest taki dużo mojego. Dobra, nieważne. Ale pierwsze miejsce! Wow, stary, patrz, szacunek!
Ty... Ty nie jesteś na podium.
Jestem pierwszy.
Jak to? No nie.
Jestem pierwszy, popatrz na te.
Ej, ja też chcę.
No widzisz, to możesz sobie jedynie wejść.
<laughs>
<laughs> Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną szybką minigierkę. Dobra, uwaga, lecimy teraz, uciekamy przed śnieżkami, stary. Słuchaj, teraz nad nami będą śnieżki i będziemy się musieli chować pod takimi półbloka, półpłytkami, które gdzieś tutaj będą.
Aha, czyli z góry spadają. Okej, kumam.
O, jest.
Ej, fajne, serio, fajne są te minigierki.
No, ale one stare już są.
Takie krótkie.
Szkoda, że nie dodali jakichś nowych jeszcze do te, na, na Hypixelu.
O nie, to dopiero teraz leci!
No, to leci dopiero teraz.
Ja już chciałem wychodzić.
Dobra, ale ja... Ja chcę jakieś pod taki puste jakieś. O, patrz.
I coraz szybciej jakby tam będą leciały, tak?
Załapałem się sam. No, tylko ja strasznie mam to głośno, więc sobie ściszę dźwięki w Minecrafcie. Okej, już ściszyłem trochę. Okej. O, zaraz obok mnie. No nie, chciałem być sam.
Ciekawe, czy ktoś zginął już. Tak, zginął. Dwie osoby chyba.
Nie, jeszcze chyba nikt nie zginął. Bo zawsze na czacie jest napisane.
Oho.
No chyba ta.
Jeju, ale szybko teraz będą z- zlatywały.
No, coraz szybciej, stary. My na przykład tutaj raz już byliśmy na trzynastej fali. Chyba. Bo wtedy na trzynastej fali chyba można się już bić, wiesz?
Na razie jest piąta, teraz będzie piąta. <gasps>
Że po prostu można się spychać.
Te, da się bić?
Jak na trzynastej fali, no.
O kurde. <laughs> Dobra, to może...
Dobra, ale jeszcze chyba faktycznie nikt nie zginął, bo osiem osób powinno... No, osiem osób jest na minigierce maksymalnie, stary, tutaj. Więc wszyscy żyją.
Okej.
Ale zaraz będzie tutaj skomplikowanie, bo na przykład później będzie tak, że będzie tylko jeden sp-, s-, takie miejsce bezpieczne na tej arenie.
Aż, dzi- aż dziwne troszkę. To trochę jakby taka...
Mhm.
Takie jakby krzesła kiedyś, kiedyś były, że wiesz, musiałeś dookoła jakby chodzić i krzesła zostawały.
No. No, tylko tutaj akurat wiesz, jest akurat tak, że każdy się może schować na jednym krześle, <laughs> jakby. Każdy pod jedno krzesło może wejść. O, dobra, są już dwa właśnie bezpieczne miejsca, widzisz, nie?
No i jedna osoba zginęła już.
Dobra. Ta?
Znaczy dopiero.
Faktycznie. O nie, teraz jest jedno, to jedno miejsce jest.
<laughs>
E, zaraz się będziemy mogli uderzać. No, chyba na trzynastej rundzie, tak jak mówiłem. Więc po prostu wtedy robimy stare.
Gdzie jest? O nie!
Tutaj, po boku.
Okej, żyję.
Pamiętaj, na trzynastej rundzie spychamy wszystkich jak najlepiej, okej? Jak najbardziej.
Dobra, spróbuję.
Tylko tak, żeby siebie nie też nie, nie uderzać. Jeszcze jedna runda i będziemy mogli się uderzać. I już chyba teraz.
Okej, i teraz, tak?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie teraz. Ale zaraz za nami była.
A, tu jest. Wow! Dobra, teraz poginą ludzie.
Teraz chyba będziemy mogli się uderzać. A zaczyna się.
Tak. O kurcze.
Gdzie to jest?
O nie! A!
Ej, utrzymałem się!
Ja też!
Co się dzieje?
Dobra, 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 teraz... No nie! Ratunku! Żyję.
No nie, zginąłem. Jako jedyny.
Ja żyję cały czas, stary.
No nie, spychaj ich, stary, spychaj.
O nie! Dobra, zginąłem też.
Oni, nie, jedna os-, nie, jeszcze nawet nie byłeś na podium, stary.
No nie! <laughs>
No nie, nie wierzę. Okej, to jest moja ulubiona gierka, stary, na tym serwerze.
Co to jest?
To jest, będą świnki teraz na dole i trzeba je spychać. Do, do swojej dziury tutaj, no.
Aha, do tych jakby... Spoko.
No, tylko musisz tak, na taką myśl, tak taktykę. Ja tutaj poczekam, żeby trochę więcej tych świnek. Albo ogarnę tutaj.
O nie, o teraz?
A, ukradłem! Ukradłem ziomkowi. O nie. Patrz, będę się z nim bił.
Ale one odskakują strasznie.
O, ktoś już złapał taką małą świnkę. Jak ktoś zbierze tą małą świnkę właśnie, stary, to zamyka się innym tutaj wejście. Ono właśnie, one lubią odskakiwać, a szczególnie mi teraz.
Ale to jest trudne. To jest mega trudne.
No nie, ale mi spadło. A ja tutaj zawsze byłem dobra. Patrz, że tutaj jakaś osoba ma już cztery. O nie. A ja zawsze tutaj otwierałem.
O, ja nie wiem jak to się... Kurde, to jest trudne, mega trudne.
No nie, ta mała świnka mnie denerwu...
Czy obok mnie są?
denerwuje. Ale zamknąłem chyba innym drogę w takim razie. Dobra, już kolejna. Jestem stary na trzecim miejscu jak na razie. Ale to nie są moje...
Ja nie wiem, stary, nic jeszcze nie złowiłem, nie wiem czemu.
To nie jest mój szczyt ambicji.
Patrz, ja mam stary pięć. Jestem na razie bardzo wysoko.
Ja właśnie nie wiem, jak to się łowi.
No nie!
Okej, no nie złowiłem jeszcze.
Musisz tak się cofnąć, stary. Jak łapiesz, jak znaczy złapiesz już jakąś świnkę, to musisz się tak cofnąć do tyłu. Kurczę, ten flex jest dobry.
Aha, okej.
Nie sądziłem, że aż tak. A zostało jeszcze sześć sekund. Ale nie dogonię już go chyba. Tym bardziej, że nie mogę zebrać już jakiejś świnki.
Ani jednej nie złowiłem.
Serio?
<laughs> No.
Kurde, a ja teraz właśnie to zdobyłem dwa punkty. Teraz słuchaj, musisz strzelać swoje łuki. Łuki musisz, znaczy w swoim kolor wełny jaki masz. Musisz strzelać łukiem. A ja na szczęście przed sobą dużo mojego.
Okej. Aha, dobra, tu u góry.
No.
Jakby przyspiesza ta wtedy ten wózek.
Ta. Coraz szybciej leci.
Ło- To jest fajne. O nie, ale mi uciekłeś.
No, jestem trochę z przodu. Bo ja strzelam jak najwięcej swojego. Oj, nie trafiłem teraz. Ale widzę swój. Oj, trafiłem w kogoś innego. Mam nadzieję, że przynajmniej.
Ej, to nie jest takie łatwe.
Nie, naj, najgorzej, że jak próbuję swoje strzelać, a strzelam w kogoś innego i wiem, że kogoś przyspieszam.
A to tak kogoś przyspiesza. No nie.
Ta.
To ile razy już strzelałem.
Właśnie to jest najgorsze.
A jak nie trafisz, to spowalnia, nie?
Ja teraz strzelam praktycznie w każdy kogoś innego, ale liczę na to, że ktoś strzela w moje po prostu.
<laughs> Ej, chyba cię doganiam. Tak, doganiam cię.
Ale ja teraz przyspieszam.
Ja też.
Jest! Jestem drugi, ty trzeci!
No nie.
A, bo ktoś już doleciał do mety i po prostu wtedy się kończy. Ale ładnie, dobra, jesteśmy na wulkanie, stary, teraz.
Aha, czyli byłem trzeci.
Musimy, bo on wybucha, stary. Po prostu są tutaj takie, nagle się będą zmieniać na żółte, później na pomarańczowe i nagle na czerwone. I wtedy, no, i jak biegasz po tym, to się to zwiększa jakby, więc musisz tak trochę uważać.
O, to jest fajowe. Dobra. Tak jakby parkour i coś takiego.
Taki, no, taki T N T run trochę, tylko że po prostu...
Mhm.
Yy, dobra, czekaj, ja muszę tutaj trochę zrzucić dziewczynę.
Mega, już takie... Już grałem kiedyś w takie coś. Ej, to ja ciebie podkopię, dobra. Gdzie jesteś, Szymek?
Nie, bo to... Ja, ja za tobą biegnę właśnie, ziomeczku, co?
Tak.
Na przykład?
Nie, idź stąd. <laughs>
Dobra.
Okej, widzę cię, siema!
O, ale cię minąłem, stary.
Pa, podkusiłeś mnie. <laughs> Tak.
Serio? Wygrałem to!
No nie.
Co ty gadasz? A ja jeszcze myślę, jeszcze miałem dużo terenu tutaj do wykorzystania. A teraz, słuchaj, bawimy się w rzeźnika. W rzeź...
Dobra, czyli są jakby punkty nad zielonkami.
Ta, to akurat na S M C jest też takie.
No, no, no. Dobra.
Yy, bo w sumie to był taki pierwowzór i na później wykorzystali to, no, tylko nie możesz zabijać tych takich ten, nie?
Takich minusowych, no.
Tych minusowych nie możesz zabijać, bo one są wtedy... One ci zabierają połowę punktów i to nie jest takie fajne. Jak powin-, jak się wydaje. Dobra, tylko ja tutaj szukam jednej takiej laski mojej ulubionej. No nie, nie uciekaj mi.
Ej, dobra, to, to jest łatwe akurat. Tym jestem chyba dobry.
Okej. Dobra.
Patrz, mam trzecią pozycję, na dru drugą teraz.
Teraz pierwszy jesteś, stary, przecież.
To? A no tak.
No oczywiście.
<laughs> O kurczę.
Dobra. Dobra.
Wow, serio?
Stary, jak ty, jak ty mnie tak przegoniłeś? Ja nie wiem nawet, jak ty ją zabijać.
<laughs> No chociaż raz wygram, co?
Mo, no, życzę ci teraz, stary, tego tutaj.
<laughs>
Bo żebyś nie pokazał, jak no już na poprzednim odcinku pokazałeś, znaczy na popierszczonej arenie, że trochę ci słabiej tutaj poszło, bo jeden punkt miałeś chyba, nie? Czekaj, zabiję ci tą, zabi zabiję ci ją.
No ale jak, jak teraz to odgoniłem?
Wygrałem! Nie, ty!
Nie!
Ja byłem w trzecim miejscu, myślałem.
Okej.
Myślałem, że wygrałem.
Już się przestraszyłem.
O nie, jesteśmy teraz, stary, na trampolinie. No to jest...
Okej.
No i musimy teraz, będą nad nami punkciki takie i musimy je zbierać.
Aha, to chyba wiem, o co chodzi, no.
No. Tylko to jest czasami takie dziwne, bo ja teraz przeleciałem na przykład przez punkt i w ogóle mi nie dało tego punktu, więc ja tak e, zazwyczaj patrzę w górę. O nie, ktoś mi zabrał punkt przed nosem.
A to mogę nawet wlecieć w te punkty, nie muszę pod spodem jakby tak jak w Mario robić.
No, to jest takie...
Trzeba wlecieć po prostu.
Czasami nawet mimo, że wlecisz pod spodem, to to ci nie zalicza, wiesz? Ja na przykład teraz mam bardzo mało punktów, bo mi nie chce kompletnie zaliczać tego.
Aha. <gasps> Jestem pierwszy!
No właśnie widzę.
Dobra, teraz...
Co ty zebrałeś czerwone, czy co ty zebrałeś?
O nie. Nie, właśnie żółte ciągle zbieram.
No, i na tym ci dobrze idzie.
No.
Ale ktoś cię przegonił, zebrał chyba czerwone w takim razie.
Kurczę, ale jak czerwone zebrać? To jakiś podwójny skok musi być, czy nie?
Nie, musisz zebrać taką pajęczynę, stary, która jest na, na górze. O, jestem trzeci, stary.
Aha. Diament mam.
O kurczę, musimy uważać, bo druga osoba ma tyle samo punktów co ja, a teraz bawimy się w zabijacza nietoperów. Nietoperów. Musimy zabijać jak najwięcej nietoperzy, którzy będą właśnie po prawej, po tej całej arenie będą.
Okej.
O, widzisz właśnie. A mi już nie idzie, mi już nie idzie, no.
Ej, to nie jest takie łatwe, one mega uciekają. Ej, to mój był!
Okej. Ale już nie.
No nie.
Mm, ja właśnie nie mam tutaj jakiejś dobrej taktyki na to, ale widzę, że tobie też idzie dobrze tutaj.
No właśnie słabo mi idzie. Co to jest bonus bat?
No nie, bo jesteś pierwszy, stary, przecież.
Serio?
No oczywiście.
LOL! Okej. <laughs> Okay. Właśnie mam wrażenie, że w ogóle nie trafiam.
Yy, tak się wydaje. O matko. Ja naprawdę nie mam kogo tutaj trafiać.
Daję bonus baty.
Ja może jednak pozbieram tych z ziemi tutaj. E, no nie, to jest...
Na ziemi...
To jest niesprawiedliwe.
Ej, na ziemi też są.
Właśnie. Bonus baty dają ci więcej trochę, wiesz?
Okej.
Więc ja jakby lepiej możesz... Ła...
LOL, dziewiętnaście mam.
Stary, bo ty mnie jeszcze przegonisz tutaj.
No, mam taką... No, nadzieję.
A! Dobra, ja skoczyłem sobie trochę w górę.
<laughs> Ktoś mnie dogania, o nie! Nie, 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 nie.
Ja mam za mało punktów, nie mam szans już tutaj. Ale jesteś pierwszy.
Jest.
Ale przez to mamy remis, stary. Wszyscy w tabeli mamy remis.
O kurczę.
Ale jeszcze jedna ostatnia minigierka została.
Dobra.
Musimy zająć jak najwięcej terenu.
Okej.
Dobra. Mamy teraz taką w ręce, czekaj. Dobra, ja muszę się zastanowić, gdzie tutaj stawiać. Tutaj.
Okay. Jak to się robi? Aha, się rzuc... Czekaj, jak to się robi?
Szymeq, jak to się robi?
Czekaj, czekaj. Musisz stawiać obok swojego, tego co położyłeś.
Co ja położyłem? <laughs> Ej, jak to, jak to się gra?
No, musisz poszukać swojego pierwszego.
No nie!
Dobra, momencik, bo ja muszę tutaj jeszcze postawić z drugiej strony, bo mnie zaraz tutaj otaczą. Ja się boję, że właśnie to zrobią.
Kurczę. Ja nie wiem, jaki kolor jestem nawet.
No to, <laughs> no to już masz trochę przechlapane, stary.
No, serio. Nie mam pojęcia.
Dobra.
Serio, nie widzę nic, żadnego innego koloru. To też nie mam pokazane, nie? Że napisane, który jest kolor.
Dobra. Gdzieś musisz mieć pokazane.
Nie wiem.
A ja jestem drugi. Niestety ta Sopia chyba mnie dogoni, wiesz? Bo zostało sześć sekund, a ona ma już strasznie dużo. No, czyli przegrałem.
O nie.
Będę miał na drugim miejscu, będę tutaj. Aj, patrz. Ale nie wiem, ty musiałeś być fioletowym, albo musiałeś być tym cyjanowym.
Dobra, jestem na podium. Serio?
A dobra, jestem drugi, więc w miarę spoko wyszło, bo jestem pierwszy, drugi na tym odcinku.
Nie. Ja jestem trzeci.
G G, o proszę.
No.
Ładnie. Poprawiłeś się od poprzedniej areny. <laughs>
No myślę, że jak jeszcze jedno byśmy nagrali, to, to stary bym wygrał.
No. Dobra, ale to będzie w takim razie koniec mojego odcinka. Choć na jakieś lobby wejdziemy, z gwiazdą przejdź. E, powiedzmy, że chodź na dwadzieścia trzy.
E, dobra. Lobby dwadzieścia trzy.
Turu, turu, tu.
Okej, jestem.
Gdzie, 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 gdzie? Nie widzę cię.
Tu, za tobą. Za tobą.
Aha, bo możemy latać.
No.
To chodź, gdzieś pójdziemy. Uuu, dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Wbijajcie do Koshiego, bo zaraz będziemy nagrywać jeszcze do niego odcineczek. Yy, no i możecie ogólnie bić, jeśli jeszcze nie znajdziecie wcześniej Koshiego. No.
Tak. I w ogóle pamiętajcie o łapce w górę.
Właśnie, łapka w górę też standardowo zostawcie. No i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!
Cześć.